Szanowni Państwo, drodzy narodowcy, przyjaciele, zbliża się fałszywe masońskie święto niepodległości. Kolejny raz wyprowadzeni zostaną naiwni patrioci na ulicę. Kolejny raz będzie nam serwowana nieprawda. Będzie tłuszcza zorganizowana przez łajdaków pluła w twarz Dmowskiemu, Niewiadomskiemu i innym ludziom, którzy Polski bronili, którzy Polskę utworzyli, Zamoyskiemu, <clears throat> Korfantemu. Będzie przez masonerię i lud Ukropolin zdezorientowany, <clears throat> będzie plute. W twarz będzie plute. Ale to jest ważny moment, żeby tutaj powiedzieć, gdzie jest nasze miejsce. Otóż nasze miejsce jest być poza tym łajdactwem. Trzeba przyjść pod pomnik Dmowskiego, oddać hołd na grób Dmowskiego, na grób Niewiadomskiego i ustosunkować się ze zrozumieniem do tego, co zrobił ten funkcjonariusz polskich służb. I słuchajcie, jeszcze jedna rada, nie chcę tego serwować 11 listopada, tylko 10, żebyście sobie to przemyśleli. I prośba o wysłuchanie. A zatem posłuchajcie. Jest tak, że tworzymy różne grupy lokalne i co jest właściwe dla narodowca, prowadzimy, to się nazywa rozpracowanie lokalnych struktur różnych wrogich, nieprzyjaznych oraz polskich również, bo są takie, które jednak żyją daleko od idei narodowej, nie znają nas albo znają nas w złym świetle, nie mamy z nimi kontaktu. I teraz jest apel ode mnie, czy rada właściwie. Rada, żebyście zwrócili na to uwagę i poszli do polskich biznesmenów, do tych, którzy są bogaczami lokalnymi i nawiązali z nimi kontakt. Oczywiście miejcie pełną świadomość, że żeby być dużym biznesmenem w Polsce, trzeba być związanym i to mocno, to mocno z grupą trzymającą władzę, czyli z nieznanymi sprawcami, którzy prowadzą nasze, no jakie one tam nasze, generalne gubernatorstwo z późniejszymi zmianami, czy może nowa nazwa Ukropolin tutaj pasuje, ale jednak jest to nasze państwo. I oni prowadzą do rzezi, do tego, żeby nas, narodowców, Polaków, patriotów było mniej, żebyśmy zginęli w nuklearnym <clears throat> Holokauście, żeby mienie, które po nas zostanie, było bezdziedziczne i oni wtedy zaproszą, wpuszczą swoich, zaproszą Pakistańczyków, zaproszą Ukraińców, już zaprosili i rozprawią się z nami. Więc żeby się ratować, trzeba zastosować się do rady, którą kiedyś powiedział Ludwikowi Wasiakowi nasz Don Juan Kobylański w dalekim Urugwaju i na Teneryfie to chyba powtórzył. Ludwik, ty nie gryź ręki, która ciebie bije. Ty ją całuj. Szok był to dla nas. Kobylański nam to wytłumaczył, rozwinął tę myśl, że on całe życie grał ekonomicznie, politycznie, finansowo, ludzko, z ludźmi, którzy w każdej chwili mogli wyciągnąć pistolet i o tak, ciach, zastrzelić. A jednak przeżył. Odniósł wielki sukces. Na koniec życia pokazał, że był zawsze Polakiem. Kiedyś podczas jednego z wielu spędów organizowanych przez fałszywą flagę, czyli przez Radio Maryja i całą tą bandę <clears throat> proamerykańskich katolickich agentów. Kiedyś spotkał Ludwika Wasiaka w mundurze i Ludwik Wasiak miał taką biało-czerwoną szarfę z napisem Stronnictwo Narodowe i powiedział mu: proszę pana, mój tato przed wojną w Stanisławowie prowadził właśnie wielkie demonstracje narodowe, patriotyczne i miał taki mundur i był w Stronnictwie Narodowym. I zawsze mi o tym mówi. I ja jestem do tego czasu wierny. To był rok, nie pamiętam dokładnie, czy 2005, czy 2008, gdzieś w tych latach. Prezesa Ludwika Wasiaka trzeba się będzie zapytać. Serdecznie pozdrawiam naszego kolegę prezesa i <clears throat> mówię o nim i wskazuję jako, gdyby coś się stało nam, doktor Sokołowskiej i mi tu w Warszawie, pamiętajcie, zwracajcie się we wszystkich sprawach do kolegi prezesa i do innych umundurowanych, patriotycznych, umundurowanych na piaskowo patriotów polskich, narodowców, którzy są w strukturach Stronnictwa Narodowego. Także przemyślcie sobie to, drodzy przyjaciele, drodzy narodowcy, koledzy, koleżanki, koledzy Dmowskiego, koledzy Niewiadomskiego. Jeszcze Polska nie zginęła, a o tym, żeby żyć, decyduje przeżycie.
Armia czołga się na brzuchu, czy maszeruje na brzuchu, właściwie tak powiedział. I to ma sens. To ma sens. Jeżeli posiądziemy wiedzę o lokalnych strukturach zła, o lokalnych strukturach gospodarczych, nawiązujmy kontakt, pytajmy się, kto jest Polakiem, pytajmy się, jakiej narodowości była mama i babcia danej osoby i nawiązujmy z nim kontakt po cichu. Nie chwalmy się tym za głośno. Właściwie publicznie się w ogóle nie chwalmy, bo im zaszkodzimy, bo są nasi ludzie w strukturach zła, w strukturach ekonomicznych i wesprą nas finansowo, was finansowo trochę, trochę doradzą, czego robić, czego nie robić, czego unikać. Przeżyjecie. Trzeba zbierać zasoby, trzeba zbierać wiedzę. Przeżyją, proszę Państwa, to, co oni planują, wrogowie nasi, wrogowie narodu polskiego, to tak jak w Jugosławii, to już jest sprawdzone. Przeżyją zorganizowane mniej lub bardziej duże grupy. Ludzie, którzy nawzajem się ostrzegą, pomogą, podzielą zapasami, jakby przyszedł głód, a przyjdzie. Także, drodzy narodowcy, uszy do góry, każdy niech rozpracowuje swój powiat, swoją gminę, swoje miasto, a wiedzą dzielić się trzeba bardzo ostrożnie, tylko z zaufanymi narodowcami. Czołem Wielkiej Polsce!